Zgromadził. Drugi jest Adam Małysz, 205 punktów, trzeci Hautameki 190. Wczoraj Hautameki tą szóstą wygraną dorzucił sobie bardzo dużo, 100 punktów i zobaczymy, co zrobi Widhoelz. Dobry skok na treningu, no i przypominamy o tym jego locie nisko nad zeskokiem, ale daleko. I kapitalny skok, kapitalny skok. A więc jednak on tutaj postanowił, że w tym sezonie przynajmniej jedna z tych prestiżowych nagród będzie dla niego, tak jak Ingebrigtsen, 231 metrów. No i noty myślę, że będą podobne, bowiem lądował tak, żeby nie ryzykować po tym swoim doświadczeniu sprzed 2 dni z treningu, kiedy skoczył 234,5 metra i upadł, by lądować z poprawnym telemarkiem, a zatem te noty będą tu niższe.
Tak, właśnie taki tor lotu powinien tu zawodnik prowadzić, chcąc skoczyć tutaj bardzo daleko, czyli bardzo płasko, nisko nad bulą i potem z szybkością dostać się jak najdalej tam nad zeskok, żeby mieć wysokość do prowadzenia lotu.